Ostatnio odbyła się rozprawa o to, czy Hozot ma spalić swoje dwie legendarne wichrowe kosy. W tym filmie pokażę wam, jak okradłem go i spaliłem obie te kosy. Ale żebyście wszystko dokładnie zrozumieli, to musimy cofnąć się do dnia dziewiętnastego stycznia, godziny osiemnastej zero zero. Słuchajcie, jesteśmy dwie godziny przed sądem ostatecznym, w którym Hozot ma zostać osądzony o to, czy będzie miał spalić swoje dwie wichrowe kosy, które, jak ja uważam, zdobył nielegalnie i też chyba inni gracze Reborna, w sensie na pewno Jakub też tak uważa. Nie wiem dokładnie, gdzie jest Draviusem, nie wiem, jak to ma wyglądać, wiem, że ma być grubo. Hozot będzie odpalał z tego live'a i słuchajcie, tu na górce powstało nowe miejsce. Ja obstawiam, że też już jakieś filmy wleciały po tym sądzie, więc wy bardzo dobrze wiecie, co to jest za miejsce, ale ja nie wiem. Wiem, że ten sąd już znacie bardzo dobrze, dlatego nic więcej o nim mówić nie będę. Ale pamiętajcie, że to nagranie jest przed live'a, więc wtedy było to coś dla mnie nowego. I ta moja ciekawość pozwoliła mi okraść Hozota, bo coś wtedy odkryłem. Zaciekawiła mnie bardzo jedna sprawa. Jedna rzecz, która jest postawiona na ziemi i coś czuję, że to może zniszczyć tego live'a, a ja mogę zyskać na tym live'ie bardzo, bardzo dużo. I już wtedy moje rude, chytre przeczucie coś wyczuło. I całe szczęście posłuchałem się tego instynktu. Słuchajcie, jak wejdziemy sobie tutaj, to jest tutaj e, sprawa rozpraw. E, są villagerzy, oni chyba stoją na honey blokach, co? Że oni nie mogą chodzić? No, tu jest, tu jest honey block, no. Patrz tu, aha, ja też nie mogę teraz iść, ja pierdzielę, nie. Ktoś to sprytnie zrobił. No ale dobra, bo sprawa jest taka. Tu na pewno będzie siedział Hozot i tu będę siedział ja, bo ja jestem oskarżycielem. Będę musiał już sobie wdzianko zmienić na takie e, płoku atoła. I tu jest miejsce, w którym Hozot e, będzie miał spalić te kosy. Jeżeli uda się nam go osądzić, w co szczerze mówiąc wierzę. No i normalnie, jak widzicie, jak odpali się to... O tu, dobra, będę musiał chłopakom zapalniczkę dać. Zobaczcie, wrzucę sobie y, dirta i normalnie te itemy się y, tutaj palą, tak? Y, więc Hozot tu będzie miał spalić kosy. Ale jest pewien myk, y, który troszeczkę może w tym wszystkim namieszać. Mykiem był przypadek. Moment, w którym wracałem z mojej starej bazy i po drodze napotkałem pewną podejrzaną rzecz. Zauważyłem chyba, że tego już nie ma, ale no powinno być, no nie wiem, dosłownie z pół godziny temu szedłem tu, widziałem to, nie, co, z tamtej strony, to jest z tamtej strony, jak od tamtąd, tak, tak, bo tu jest, tam jest kompostownik, tam jest moja baza z bambusami i figurki. Od tamtej strony szedłem, to zauważyłem bardzo dziwną rzecz, yy, taką dźwignię. Dosłownie jest ziemia i jest postawiona dźwignia, więc nie sprawdzałem, co to jest, bo nie miałem za bardzo czasu, musiałem iść jeszcze do Stasza po itemy, żeby przygotować się. Jak widzicie, trzy nocze ze sobą mam, w razie jakby się jakieś dziwne rzeczy miały dziać na tym sądzie, a może tak być, bo przecież znamy Reborna, Wiemy, że e, tu się wszystko może zdarzyć. Okej. Normalnie jasnowic, bo to, co później miało się wydarzyć, zapisze się na kartach historii tego serwera. I dokładnie w tym miejscu tutaj jest dźwignia. Tam jest, nie wiem, czy ja wam to pokażę, no tam jest ten, tam jest normalnie, no sąd jest, no. I ta dźwignia, dobra, czy to jest, to jest, to może być też trap, wiecie, że ktoś randomowo mógł sobie postawić dźwignię. Serio to jest trap? Ej, dobra, to jest, a nie. A nie, to nie jest trap, dobra, to jest jakiś mechanizm. Wiecie, odbudujmy to tak, jak było. O! O! Dobra. Ej, co to jest? Rozumiecie to? Dosłownie z głupiego przypadku odkryłem jakąś masę hopperów podłączonych do skrzynki. Co za skur... Nie gadaj, nie gadaj, nie mam bloku, żeby się posadzić. Tam jest minecart, to jest minecart. Nie, to czekaj, czyli to, co ja tam wrzuciłem do ognia, to się spaliło. Chyba że ja to źle wrzuciłem, ale możliwe, że to działa w taki sposób. Dobra, okej. Będzie sąd i okaże się, że ma spalić je. Może on to jakiś sposób, żeby to rzucać. Ja tu przyjdę, ja tu przyjdę, ja mu to wezmę, ja mu to wezmę. Einstein normalnie. Co było na sądzie, mówić wam nie będę, bo to już znacie. Ale w skrócie to cisnąłem Hozota dowodami, a ten się tylko wypierał. Koniec końców ława przysięgłych skazała Hozota na spalenie kos i wtedy dosłownie miałem banana na twarzy. Wiedziałem, że zaraz przytulę dwie legendarne kosy.
Idź do pieca! O Boże, no.
Dobrze. Dwie spalone. Dziękuję bardzo za rozprawę.
Pomocy!
Dobrze, śmieciu, jesteś bity!
Ej, spokój, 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 spokój!
Jesteś bity!
Spokój, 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 spokój!
Nie.
Inni byli zdziwieni, ale ja wiedziałem, czemu Hozot dosłownie śmiejąc się wyrzucał te kosy. Sekundę po tym rzucił się na mnie i każdy dosłownie zaczął się tłuc. Ja skorzystałem z okazji, gdy nikt mnie nie widział i poszedłem wziąć kosy, podczas gdy Hozot walczył z innymi.
Że ja tam się będę z tobą tulał.
Ja Rudego tutaj nastukałem mejsem i kosą, zapraszam.
Ja? Ty mnie nastukałeś, człowieku, ja zaraz do ciebie przyjdę, to ci takie lanie spuszczę, że będziesz miał śliwkę przez trzy tygodnie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Aha, gdzie? No gdzie?
Kapilocik, też już się w to nie wtrącaj. Ogólnie w ogóle przestańcie się bić.
Ale no co, no nie będzie chłop po mnie jechał, no zaraz pójdę, przekopię mu dupę i się skończy na streamie jeszcze przy
Ale co ty masz za
No to...
wszystkich.
prawo głosu? Co masz za prawo... Uciekłeś kolega, żeś zwołał swojego braciszka?
A gdy każdy był przed sądem, to stwierdziłem, że będzie to idealny moment na pokazanie każdemu, co mam. Tym samym wyśmiewając Hozota. Ten w tym czasie poszedł do tych skrzynek z myślą, że weźmie swoje kosy, których nie było. A reakcja? Posłuchajcie sami.
Jakby to, jakby zadać pytanie wam?
Nie tylko mnie koleguje.
Jakby zadać wam, jakby zadać wam, kurczę, bo ja mam takie pytanie. Tylko kurczę, ono jest takie intymne.
No.
Powiem.
Intymne?
Co za pytanie?
Kurczę, bo właśnie w tym problem, że nie mogę wam zadać pytania, bo ja bym zadał wam pytanie, ale nie.
No. A jakie byś zadał pytanie?
No właśnie, no, no i już tu mamy problem, że nie mogę go zadać. Bo ja też zadam pytanie po tobie, Kapilocik.
No.
No proszę, nadajesz.
Dobrze. To ja, no to zadaj pytanie najpierw, no.
Nie, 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 spokojnie.
Nie no, zadaj pytanie, zadaj pytanie.
Mi się nie śpieszy. Nie! Ja tylko o tą, ja tylko o ten ogień premium.
Bo mo, ja nie zadaję pytania.
Ja tylko o ten ogień premium pytałem, ale wiesz, nie dowiemy się, spokojnie, rozumiem, powietrze premium też. Git.
No, ja też mam coś premium.
O!
E?
Co, co kur...
O?
A skąd ty...
No to jedziemy z tobą. Ja chcę
Ej, jaki...
Skąd ty to
odzyskać swoją kosę.
Czekaj, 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 co?
kurna masz?
Reakcja bezcenna, ale miałem inny kłopot, bo nie spodziewałem się, że każdy się na mnie rzuci. Dobra, którego pierwsze? Jezus, dwie kosy! Dwie kosy! Dwie kosy za tak!
Ej, dobra, gdzie on jest? Gdzie...
Płacę, płacę pięć tysięcy, płacę pięć tysięcy za jego kosę, proszę, płacę,
Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie jest T P A?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
płacę pięć tysięcy. pięć tysięcy płacę, proszę was.
Gdzie on jest?
Było ciepłe lato, choć czasem padało.
Gdzie jest?
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie! Pod rycerzem, pod rycerzem, napis, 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 napis.
Chodźcie, dobra.
Błagam, razem, razem.
Gdzie on leci?
Ko to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne.
Razem.
Ja się podzielę, ja się podzielę.
Ej, te kosy miały być spalone. Te kosy miały być spalone.
No ten, były ten ogień premium plus.
O, a ty nie masz temu, a ty nie masz temu, ty nie masz temu i ty z dwoma kosami biegasz? O, kolego!
Ej, gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Widzicie go?
Przysięgam, pięć osób po prostu zaczęło za mną pościg. Nie wiedziałem, co mam robić. Ręce to dosłownie mi drżały.
Jest, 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 jest!
Oj, Jezus, ile was tu?
Mace'em go, mace'em go, mace'em go, mace'em go!
A co on szponci?
Rejsem. Ej.
Nie wiem, ma jakieś kosy! Przecież to nie są moje, bo ja je spaliłem przecież!
Ej. Zobacz, Hozot. Tu, tu, chodź, tu pokazać wszystkim.
Ale to, a to kogo są?
Ale co to są za kosy? Co ty masz?
Skąd ty masz kosy?
Nie stakuj hitów, nie stakuj hitów.
<laughs> Dwie kosy. Buntowni, boss.
Ty coś maczałeś w tym ogniu ten premium?
Dobra, ja nie mam refu.
Chodź, Hozot, chodź tu tak, pach. Ajajaj, żebym tak prawie... Ajajaj, coś dostał.
Gdzie ty jesteś? Zostaw mnie! Rzuć to, rzucaj to! Radzę ci rzucić, bo jesteś zerowany, jesteś zerowany.
Ej, dobra, nie, Kapilot.
<laughs>
Jesteś zerowany, radzę uważać.
Chodźcie, chodźcie. Jezus, w końcu.
Radzę uważać. Kopłeb, kopłeb mu, kopłeb mu, kopłeb mu, kopłeb mu.
Jesus, ale to...
Było ciepłe lato.
Tak.
Zerujemy go, proszę was. Podzielimy się, podzielimy się. Jakoś będziemy godzinę ustalać kos. Proszę was.
Dwie kosy, o Boże. Chodźcie, chodźcie, ładnie tu. Czekajcie, muszę tak obra- obrać cel. Muszę obrać
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
cel najpierw.
Gdzie on jest? Gdzie, gdzie jest ten debil?
Gdzie go macie?
Mark, ty... Ała.
Mark, dajesz, proszę cię.
Gdzie on jest?
Kolejne,
A
Ej, gdzie on jest?
kolejne trzy złoty.
to u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
trzy złoty pójdzie, trzy złoty.
No ja w jednym miejscu jestem.
Ale to już i tak pójdzie.
Nie powiem, sytuacja zaczęła mi się wymykać spod kontroli i powoli chyba zbliżał się mój kres. Okej, nocza sobie zjemy. I co? I zaczynamy zabawę, dobra? To do na lot, chodźcie, chodźcie.
O, do wody, do wody uciekamy.
A ty masz, ty masz szczęście, że ten deszcz jest. Masz szczęście, że ten deszcz jest. Dobra, słuchaj.
Nie no, ale on... Nie wiem, on zamówił tę pogodę, czy o co chodzi?
Prawie, proszę cię.
Oj, chodocik, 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 ale totem. O, dobra.
Dobra, ile tu jest fantomów?
W dupę sobie wsadź te, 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 te twoje te... Kosy.
O,
Oj! O, popnął mnie,
Dobrze, pięknie,
Oj, oj,
popnął mnie.
pięknie.
oj.
Prawie, proszę cię, proszę cię.
o, kolego!
Team Kosa, Team Kosa, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi.
Oddawaj tą kosę, oddawaj tą kosę, oddawaj tą... Ja mam mieć kosę, ja mam mieć kosę.
O Jezus.
O, fuck.
Tak, ona będzie w twoich rękach, będzie w twoich rękach.
Ja mam mieć kosę.
Tak jak mówisz.
Ja mam już jedną kosę i to miała być jedyna na serwerze. Czemu, czemu jeszcze są dwie? Jakim ch... w ogóle?
A ja mam dwie. Właśnie, może...
O! Tak, tak, tak! Komu, komu, komu?
Dobra, oddam, od, stójcie, oddam, od mi poszedł, oddam, stójcie, oddam, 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 ale nie bijcie mnie.
Dobra, dobra, no dobra, stoimy, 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 no dobra, no
Dawaj.
Dobra,
Tu, rzucaj,
stoimy,
dobra, dobra,
rzucaj!
stoimy.
dobra, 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 dobra,
One powinny
No stoimy,
dobra.
być w moich rękach, one powinny być w moich ręk- rękach.
stoimy. Stoimy, nie bijemy, nie bijemy, nie bijemy, nie bijemy, nie bijemy, no.
Ale to...
To są na pewno moje, to są na pewno moje.
No słuchamy, słuchamy.
No bo, no to są na pewno twoje.
Skąd ty masz te kosy? Jezu, ile to jest fantomów.
A ile tu jest kos?
W sensie, one powinny być u mnie, one powinny być u mnie, one powinny być u mnie, to przejęzyczyłem się.
Ale to, czekaj, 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 to są
Nie!
Czekaj, czekaj, co?
twoje kosy?
Co, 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 co?
One powinny być u mnie, ja się przejęzyczyłem, jest
Co?
Ty
duży stres.
A!
ich, ty ich nie spaliłeś?
<laughs>
Spaliłem! Właśnie nie wiem, o co chodzi.
To...
Skąd on ma kosy dwie?
Nie, dobra.
Daj je, daj je, to są moje.
O co tu chodzi?
Dawaj.
O co tu chodzi?
Daj tylko.
Ja dobra, stój, dobra, dam, dam, no dam, ej, to...
Ty jesteś paralityk, ty jesteś paralityk, nie potrafisz tego używać.
Dobra, dawaj kosy.
Rzuć kosę, rzuć kosę, rzuć kosę, to jest moja kosa w ogóle!
Gówno nie twoja kosa, człowieku. Gówno masz do gadania. Ej! Do... Nie, nie, nie mogą żyć, nie mogą,
Poliza prawie, poliza prawie.
Tak, dajesz go, dajesz go, dajesz go, dajesz go, dajesz go.
nie, nie mogą żyć.
Dobra, ja za...
Dobra.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Odejdź, odejdź, odejdź.
Góra, góra, góra.
Co jest?
Lecę za nim, lecę za nim.
Gdzie on wleciał?
Mać, ja pier...
Zginął.
On zginął?
Ach, rozumiecie to? W własnym trapie. Kiedyś tutaj zamknąłem Jakuba i jak się później okazało, ten zgrifował go po tej akcji, przez co wszystkie kosy i itemy spłonęły.